To niby tylko kilka dni, ale w ich trakcie może wydarzyć się wiele. Czego możesz się spodziewać? Pod koniec pierwszego dnia możesz odczuwać głód. I to uczucie to przede wszystkim wołanie o cukier, czyli węglowodany, które zostały ograniczone do minimum. Drugiego dnia możesz, ale nie musisz, odczuwać lekkie osłabienie, zawroty lub ból głowy i dreszcze. Organizmowi kończą się zapasy węglowodanów i pomału zaczyna rozglądać się za nowym źródłem energii. Trzeci dzień jest przełomowy. Twój organizm powinien przełączać się na pobieranie energii z tkanki tłuszczowej i może pojawić się znaczny spadek sił. To normalne, jeśli dziś nie będziesz w najlepszej formie, ale to już niedługo minie. Czwartego dnia prawdopodobnie czerpiesz już energię z tłuszczu. To kluczowy dzień, w którym Twoje ciało zazwyczaj wchodzi w ketozę, przechodzi detoks i oczyszcza się. Piątego dnia najprawdopodobniej nie będziesz już odczuwać głodu. Za to możesz liczyć na duży wzrost stałej energii bez zjazdów. Zapewne też czujesz się lżej niż pierwszego dnia diety. I w końcu szósty dzień. Stały dopływ energii, detoks, brak chęci na podjadanie i piękny start w lepsze nawyki żywieniowe. A jako bonus? Kilka centymetrów mniej w obwodzie. To nie tylko woda i glikogen, ale również Twoja tkanka tłuszczowa.